Together, brighter than a lucky penny. When you're near, the rain clouds disappear, dear, and I feel so fine just to know that you are mine. My life is sunshine, lollipops, and rainbows. That's how this refrain goes. So come on, join in. Everybody's.
Witam serdecznie na kanale Audytor Życia. Z tej strony Rafał. Dzisiaj pokażę Wam kilka ujęć związanych z miastem. Zobaczymy, jak miasto funkcjonuje, czy się rozwija, czy są wykonywane jakieś prace. To wszystko zobaczymy w tym materiale. Serdecznie Was zapraszam. Znajdujemy się teraz na klatce schodowej kamienicy, która przechodzi remont i chciałbym Wam pokazać, jak to jest zrobione. Proszę. Drzwi, jak widzimy, trochę już czasu przeżyły.
Tutaj schodzą schody. A tak wygląda kamienica na zewnątrz. Zobaczcie sobie, pięknie, ładnie. Czyli coś się dzieje w mieście, jak widzimy. I bardzo mnie to cieszy, że z tych starych, ponurych budynków zrobi się bardziej barwnie i kolorowo. Zajrzymy sobie tutaj w uliczkę. Co tutaj mamy? O! Proszę zobaczyć, jak to wygląda. I teraz pytanie, czy nie można było tutaj zamówić kontenera i od razu wrzucić to w kontener?
September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone.
Słuchajcie, chcę wam pokazać kiosk w centrum miasta. Jak został urządzony i jak to wygląda. Proszę, zobaczcie.
September we met. I could tell.
Słuchajcie, jak widzimy, tutaj mam tablicę informacyjną dla parkingu. Czy jest ona przydatna? No oczywiście, że jest. Informacja, ile zajętych miejsc, ile wolnych. Także dobry krok do luksusu. Oby tak dalej. Tutaj Wam pokażę strefę odpoczynku i relaksu. Dbają chłopacy o zieleń i to się ceni w dzisiejszych czasach. Tylko dlaczego jest tyle ludzi, które nie docenia czystości, blasku, porządku? I to jest przykre. Niech każdy z nas rozważy sobie tą opcję, czy jak jest ładnie, czysto, schludnie, czy nie jest lepiej.
Into something real. Wide awake and I can see the perfect sky is torn. I'm all out of faith. This is how I feel. I'm cold and I'm ashamed, bound and broken on the floor. You're a little late. I'm already torn.